Dnia Książki w Szkole 22. Będziemy mieć dzisiaj konkurs, będziemy mieć grę terenową. Za chwilę zmierzycie się w grze. W parku jest ładna pogoda. Jednak zanim będzie konkurs, wysłuchajmy tutaj krótkiej części artystycznej na sali. Oddajemy głos prowadzącym.
Serdecznie witamy gości, uczniów z opiekunami na grze terenowej z okazji Światowego Dnia Książki i Praw Autorskich.
Zapraszamy do wysłuchania wierszy przygotowanych na tę okazję przez uczniów klasy czwartej.
Edward Szymański. Książka. Książka nas lubi, książka nas cieszy. Czasem zadziwi nas niemało, albo po prostu rozśmieszy. Jakby się dobry żart słyszało. Książka też dobrze nam doradza, różne wskazówki, wzory daje. Książka w szeroki świat wprowadza, zwiedza z nami dalekie kraje. Lubimy książkę przyjaciółkę. Wiesz, co ci powiem? Nie odwlekaj. Masz trochę czasu? Spójrz na półkę, sięgnij po książkę. Książka czeka.
Hanna Łochocka, przyjaciel na całe życie. Nie trzeba wielkich mieć bibliotek, by przyjacielem książki zostać. Piękną oprawę zdobną złotem tekturka nam zastąpi prosta, ale na pewno nie zawadzi półkę codziennie wytrzeć z kurzu i kilka książek tam zgromadzić, a potem więcej, sporo, dużo. Nie trzeba molem być książkowym i grzbietu nad stołem ciągle schylać, od kartek nie odrywać głowy i książkę w rękę brać co chwila. Lecz w dzień powszedni czy w niedzielę sam na sam z książką usiąść sobie, witać się z nią jak z przyjacielem, długo się bez niej nie móc obejść. Nie trzeba bać się, że czasami zmęczy nas książka lub znuży, bo ona chce pogadać z nami, namówić chce nas do podróży, pocieszyć chce, rozśmieszyć nieraz, chce pożartować, bawić, uczyć i kolorowy świat otwierać, czarną literą, cennym kluczem.
Ja jest Tadeusz Kubiak, ja jestem książka. Ja jestem książka, twój przyjaciel szczery. Na moich kartkach rysunki, litery. Na tych rysunkach ptaki, pola, rzeki, kwiaty sprzed domu i księżyc daleki.
A znów litery zbierają się w słowa, z tych słów snuje się baśń kolorowa. Ja jestem książka, twój przyjaciel dobry. Witam cię słońcem o poranku modrym. Żegnam wieczorem, kiedy niebo w gwiazdach. Ja opowiadam o wioskach i miastach, o złotym jabłku, o ziarenku maku, o płochych wróblach i odważnym strachu. Ja jestem książka, twój przyjaciel mądry. Ja cię prowadzę przez morza i lądy. Wędruję z tobą świat krajem wzdłuż Wisły, lasem zielonym i polem złocistym. Uczę cię szukać na stawie łabędzi, pod świerkiem szyszek, pod dębem żołędzi.
Jerzy Jesionowski. Dawniej, dawniej, kiedy byłem mały, przedziwne rzeczy się działy. W górach żyli czarodzieje, słoń w tańcu wodzirejem, lis wypiekał strucle z makiem, ryba tańcowała z rakiem. W kątach każdej wiejskiej chaty mieszkały maciupeńkie skrzaty. Wróble uprawiały pole, niedźwiedź uczył w wiejskiej szkole.
Wilk. Wilk.
Wilk pilnował owiec, kuto kozy w Pacanowie, sów miał zaprzęg czterech śledzi, ryś szył futra dla niedźwiedzi. Psy przyjaźniły się z kotem, pchła latała samolotem, kury niosły złote jajka, a gdzie wszystko to było? W bajkach.
Przypomnijmy tradycje związane z obchodami Święta Książki.
Święto Książki wywodzi się z Katalonii w Hiszpanii.
To właśnie tam w 1926 roku pierwszy raz zorganizowano Dzień Książki.
Datę 23 kwietnia wybrano, ponieważ właśnie na ten dzień przypada.
Data śmierci Cervantesa, wybitnego hiszpańskiego pisarza, autora przygód Don Kichota.
Data urodzin i śmierci Szekspira, twórcy Teatru Elżbietańskiego i największego dramatopisarza.
Tego dnia urodzili się lub zmarli również inni znani pisarze.
Maurice Draw,
Halldór Laxness,
Władimir Nabukow.
Dzięki inicjatywie UNESCO Dzień Książki od 1995 roku obchodzony jest na całym świecie i określany jest Światowym Dniem Książki i Praw Autorskich.
Prawo autorskie to zbiór norm prawnych, którym celem jest zapewnienie ochrony twórczości naukowej, literackiej i artystycznej. To prawo własności autora do stworzonego przez siebie dzieła. Obojętnie, czy to będzie książka, film, płyta z muzyką, obraz czy gra komputerowa.
Prawo autorskie zostało ukształtowane w XIX wieku, uregulowane przez międzynarodową umowę podpisaną w Bernie w 1866, Konwencję Berneńską oraz Gnewską Konwencję Powszechną z 1952. Polska jest stroną obu konwencji od 1919. Najnowsze przepisy o prawie autorskim wprowadzono w Polsce w 1994 roku.
Znak zastrzeżenia praw to copyright.
Należy pamiętać, że prawo autorskie nie jest stałe. Powinno być często zmieniane i dopasowywane do
Rozwoju techniki, mediów elektronicznych, nośników danych i informacji.
23 kwietnia jest również Dniem Świętego Jerzego, rycerza, który według podań zabił smoka, a z jego krwi wyrosły róże.
Róża to symbol Światowego Dnia Książki i Praw Autorskich.
Zgodnie z katalońską tradycją z okazji Światowego Dnia Książki i Praw Autorskich mężczyźni obdarowują kobiety w tym dniu czerwonymi różami, w zamian dostając książki.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy teraz do startu w grze terenowej.
Zapraszamy do rejestracji grup i po odbiór kart punktacji.
Życzymy powodzenia!
Też. Tylko za chwileczkę najpierw ci starsi sobie zrobią i...
Znaleźć bohaterów w baśni Andersena. Proszę. I teraz tak, ja wam włączę stoper i wtedy, kiedy będziecie gotowi, to mi powiedzcie. I w ciągu 3 minut musicie znaleźć wszystkich bohaterów. Jest ich 7.
Poziomo, pionowo?
Poziomo i pionowo.
Aha, aha. Proszę, może tak, żeby wszyscy mieli wgląd.
Tak, tak. Jesteście gotowi? Tak? Dobra, to ja puszczam.
Każdy, kto wypatrzył, niech skreśla litery może. Bohatera.
Szybciutko, kto dostrzegł, skreśla. To 3 minuty to niewiele. Kto już coś dostrzegł, już wpisuje. O, no pięknie, pięknie.
Super, macie tą kartę?
Tak. Mamy.
Ledwo to. Proszę.
Dziękujemy.
Chodź.
Będę miała dużo słodyczy.
No to ty.
Klasy, której gotowy?
Piąta.
Piąta. No to już wam daję.
Co to jest? 4, czyli?
4 to jest w tajemniczym ogrodzie.
W tajemniczym ogrodzie. Proszę, macie tutaj pytania i macie zakreślić właściwe odpowiedzi.
Czekaj.
India. Hindi. Hinduska.
India.
Hindia, to Hindus. Gdzie, do jakiego kraju i do którego Chińczyka przyjechali?
Do Anglii.
Do Anglii, do...
Czekaj, do D.
wujka Clevera.
D, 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 D.
No D, do wujka Clevera. Jakim sposobem ale trafiła do tajemniczego ogrodu?
Czekaj, czekaj. Rudzik, tak.
Dzień dobry. Proszę. To są starszaki, tak?
Tak.
Macie pozaznaczać długopisem. Nagrywasz mnie? Nie. Zaznaczamy A, B, A, B, A, B.
To będziemy mieć tą stronę załatwioną. Proszę bardzo, jeden siada, siada i uzupełnia. Proszę bardzo.
A ja znam to!
Szczepanowski. Jakiej polityki był zwolennikiem?
Tutaj jest.
No.
Protekcjonistycznej.
Bardzo dobrze. Podaj nazwisko naukowca, który wprowadził pojęcie dyfuzji kulturowej.
No, to chociaż tyle.
Miś Perłów, pamiętam. Pamiętam, ja też to pamiętam.
Ty nagrywasz wszystko?
No.
To cztery były te misie?
Piąta.
Paddington.
A to ja.
Puchatek.
Puchatek.
Paddington.
To jest Jogi.
Jogi.
To jest ten, to jest uszatek.
Bobo. A to jest Bobo.
To jest tak, a to jest ten, no kolega tego w każdym razie.
No nie, nie Bobo, inaczej. Dobrze, ale... No, ale nie Bobo, a... No dobrze, na B.
Bubu.
No, Bubu.
Bubu. A ten to z tej dżungli.
Tarzana. No z dżungli ten. Nie pamiętam gościa.
Jak on miał na imię?
A czekaj.
Kurde.
Nie.
Bo też coś ma był.
No.
Tam on był taki mądry.
Bubra?
Nie.
Ja oglądałem tą bajkę, pamiętam.
I musicie, żeby mieszały się tytuły bajek i bohaterowie. I musicie znaleźć tytuły i postaci z bajek w rozsypance.
Dobrze.
23 wyrazy są.
O Jezus Maria.
Jak będziecie gotowe, to powiedzcie, to ja wam puszczę stoper.
Ja idę z drugiej strony.
Jeszcze sobie przypominam, żeby mieszały się tytuły bajek.
23. A one mogą na przykład być tak...
Być w poziomie i w pionie.
Aha.
Tylko.
Dobrze, nie mogą być poskakać, dobra.
Nie, nie, tylko w poziomie i w pionie.
Dobrze, to jesteśmy gotowi.
Tak? Dobra.
Przygody.
Anaruk? Nie.
Przygody.
Ten